Trzynaście zespołów z całego województwa lubuskiego rywalizowało w Krośnie Odrzańskim o miano najlepszej drużyny w województwie. W hali sportowo-widowiskowej Ośrodka Sportu i Rekreacji odbyły się drużynowe Mistrzostwa Województwa Młodzików do lat dziesięciu. Oczywiście z udziałem Krośnieńskiego Stowarzyszenia Gier Umysłowych Tęcza. Zespół w składzie Felix Puzyrewski, Paweł Baran, Dawid Śliwiński oraz Zosia Baran uplasował się na piątym miejscu. W przypadku szachów wynik jest jednak sprawą drugorzędną. Liczy się to, by w tak młodym wieku rozwijać zdolności umysłowe.
Wiadomo, szachy to logiczne myślenie. Logiczne myślenie powoduje to, że dzieci, które grają w szachy, nie mają kłopotów z nauką ścisłych przedmiotów. W związku z tym dwie korzyści. Dzieci mają sport, rozwijają umysł i są bardziej może pracowite i bardziej zdolne.
Zostając na chwilę w temacie szachów, Krośnieńskie Stowarzyszenie Gier Umysłowych ma się ostatnio czym pochwalić.
Na Mistrzostwach Województwa startowali nasi zawodnicy i w trzech kategoriach zdobyliśmy trzy medale. Jeden medal złoty, jeden srebrny, jeden brązowy.
Jan Czyżewski został mistrzem województwa lubuskiego juniorów w grupie do lat piętnastu. W grupie do lat trzynastu tytuł wicemistrza wywalczył Jan Baran, a Felix Puzyrewski ostatecznie uplasował się na trzecim miejscu w grupie do lat jedenastu. Gratulujemy.